Mariusz Majewski, Gniewkowo EU. Szanowni Państwo, atmosfera i napięcie przedwyborcze i wyborcze w Gniewkowie sięga już zenitu. Przyjechaliśmy, jak się pewnie domyślacie, do cygańskiej wróżki. Wróżka nam powróży i wskaże nam zwycięzcę nadchodzących wyborów. Szanowni Państwo, wszystko to traktujemy oczywiście zabawowo, z przymrużeniem oka. Wchodzimy do wróżki. Zapraszam.
A w takim razie jakie brzmi pytanie?
W takim razie pytanie moje jest krótkie i proste. Kto w niedzielę wygra wybory?
Karty nam pokażą o tej osobie wszystko. Przełożę w tej chwili na trzy kubki, tak? Rozłożę. Ok. Zabierzemy tą. Karta nam okazała silną osobę, która ma jakiś cel przed sobą. Zobaczymy dalej. Ta osoba jest o dobrym sercu, sprawiedliwa i chciałaby bardzo pomóc ludziom. O. Widzę, że ona też ma jakichś wrogów. Bardzo się zmagała swoim życiem. Praktycznie bardzo poświęcała swój czas na to i energię, ale widzę, że jej się tutaj wszystko ułożyło. Widzę, że jej się uda. To, do czego dążyła, osiągnie ten cel. Karta pokazała kobietę. Czy z tych osób jest kobieta?
No, muszę przyznać rację, że jedną z kandydatek jest kobieta. Ja mam jeszcze zdjęcia, może przedstawię. Proszę, żebyś wyciągnęła zdjęcia.
Widzę tutaj mężczyznę i kobietę, a karta nie pokazała mężczyzny.
Tak.
Widzę tylko kobietę. Jeżeli Pan chce rozłożyć karty na tą kobietę, ja to zrobię. I zobaczymy charakter tej kobiety. Może jakiś cel. Zobaczymy, co pokażą karty. Przełożę jeszcze raz. Pozytywna dusza. Tak, pozytywna dusza. Radosna. Aha. Tutaj znowu pokazało, że zmagała się z różnymi rzeczami, celami, niezgodnościami. Znowu pokazała, że bardzo dużo walczyła, energii traciła, ale pozytywnie. To się ukazuje, że jest pozytywnie.
Tak, widzę, że pragnie zaprowadzić porządek i spokój. Tak, porządek i spokój.
Jeszcze mam jedno pytanie. Chciałem zapytać, czy poprosić o wizję najbliższych tygodni, miesięcy, a może pierwszego roku, jak będzie to wyglądało w naszym mieście. Krótka wizja dla naszych mieszkańców.
Okay. <clears throat> Widzę jakieś nieporozumienia, niezgodność, niepewność. Widzę walkę, ale pozytywnie. Ktoś pomoże waszemu miastu i to wszystko pokazuje na pozytywnie, pomimo że będą chwile ciężkie. Na samym początku tutaj pokazuje, że będą chwile ciężkie, ale się uda. Jest pozytywna karta, która mówi, że ta osoba pomoże temu miastu i ludzie z czasem zrozumieją, że to był dobry wybór. Będzie to dobry wybór, bo ta osoba zaprowadzi porządek i spokój, będzie się starała pomagać, nowe realizacje tutaj wprowadzać. Także widzę same pozytywne rzeczy w tej karcie. Także jakby było źle, ale to po trochu, pomału wychodzi, że będzie dobrze. Tak, ta karta znowu pokazała osobę o silnym charakterze, o dobrej duszy, która stara się pomóc wszystkim ludziom, mimo własnej źle, własnej
słabości?
Tak, pomimo własnych lęków, własnych obaw, bo ona się boi, bo ludzie ją nie wspierają. Tutaj tak pokazuje. Ona słyszy, co ludzie mówią, że nie są pewni w niej. Ale to nie mają być niepewni, bo ta osoba, właśnie ta osoba tutaj pokazuje kobietę, znowu pokazała kobietę, że ona ma pomóc temu miastu, pomóc nie tylko miastu, ale tym osobom, którzy są w trudnej sytuacji. Oczywiście to nie będzie od razu. To z czasem wyjdzie i ludzie z czasem stwierdzą, że tak, mieliśmy rację, dobrze, że ją wybraliśmy, dobrze, że ta osoba zaprowadziła nam spokój w naszym mieście. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam do śledzenia naszej strony, a oficjalne wyniki w niedzielę. Naszą wróżbę proszę traktować, tak jak powiedziałem wcześniej, jako zabawę, a może wskazówkę przed niedzielnymi wyborami. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.